Michał Chrobot, Komputer Świat. Jesteśmy właśnie na konferencji Sony na berlińskim IFA. Czekamy na odsłonięcie smartfonu Xperia Z1, który Sony dzisiaj zaprezentuje. Specyfikacja smartfonu niestety wyciekła dobre 2 tygodnie temu, natomiast Sony ma małą niespodziankę dla nas, ponieważ smartfon będzie miał nakładkę z pełnowymiarowym obiektywem. To jest bardzo ciekawe urządzenie i prawdopodobnie będzie się to łączyć zdalnie z naszym telefonem, więc może być naprawdę ciekawie. Czekamy w tej chwili tutaj, aż dostąpi odsłonięcie.
The Sony booth is now open. Please enjoy our products. There is also internet and power.
Sony właśnie zaprezentowało swojego najnowszego flagowca Xperia Z1, pięciocalowy smartfon z Androidem i potężnym czterordzeniowym procesorem Qualcomma najnowszej generacji 800. Smartfon ma, nie wiem czy widzimy, tutaj kręcimy, nowy sensor optyczny. To jest aparat 20,7 megapiksela. Aparat teoretycznie ma zniszczyć Nokia Lumia. Prawdopodobnie właśnie po to Sony stworzyło ten piękny smartfon. Co ciekawe, smartfon ma też dokładaną nakładkę. Niestety nie mamy jej tutaj, nie wystawili jej niestety. Nakładka pozwala dołożyć do tego smartfonu pełnowymiarowy obiektyw i robić zdjęcia jak z profesjonalnej lustrzanki. Przynajmniej tak mówią tutaj menadżerzy produktowi. Nowa Xperia, jak widzimy, bazuje na Androidzie 4.2.2, czyli niestety nie jest to najnowsza wersja 4.3, co oznacza, że Sony jest kolejnym producentem, który wprowadza nam nowy smartfon z nie najnowszym Androidem niestety. Miejmy nadzieję, że będzie do tego aktualizacja. Oczywiście mamy tutaj nakładkę androidową Sony.